Witam Was ponownie. Zapraszam dzisiaj na film o maszynie, która stoi w miejscu centralnym w naszym warsztacie, czyli pilarka formatowa Hammer K trzy Winner w wersji wyposażenia Comfort. Lecimy. Faktycznie w ostatnich filmach ta maszyna pracowała i pracowała i ja już nawet nie chciałem powielać tych samych ujęć, bo miała co robić. W ostatnim czasie przeciąłem na niej sporo jesionu i tutaj pierwsza rzecz, zanim przejdę jeszcze do omawiania sprzętu, muszę przyznać, że dobrze naostrzone tarcze z drobnym zębem właśnie do rozcinania drewna wzdłuż włókien. Tutaj jest silnik cztery K W, więc nie jest jakiś najmocniejszy, bo jest jeszcze pięć i pół K W. I powiem Wam szczerze, że naprawdę rewelacja. Praktycznie ja pokazywałem na Atlice, że jednym palcem mogłem sobie przesuwać te blochy trzydzieści pięć czterdzieści grube bez najmniejszego problemu. Oczywiście drewno było bardzo suche na te szafki, które tam widzicie, i szło to rewelacyjnie. Więc nie patrzcie, tutaj trochę jeszcze tam wiórów leży, nie sprzątałem dzisiaj, ale chciałem nagrać ten film, bo za dużo osób pytało o ten sprzęt i to jest taka pilarka, która gabarytowo jest naprawdę niewielka. Stół formatowy dwa metry, ale można na niej zdziałać no, naprawdę sporo. Więc zaczynając od parametrów takich technicznych, które według mnie znowu są podstawowymi, czyli pilarka formatowa, pilarka tarczowa, formatowa, czyli wiadomo, że tniemy tarczą. Tarcza tutaj maksymalna wchodzi trzysta piętnaście, co daje wysokość cięcia maksymalną sto trzy milimetry. Podnoszone jest oczywiście korbką, tutaj nie ma żadnej elektryki. W tym momencie jest maksymalne wys-, e, masy-, maksymalna wysokość cięcia. Oczywiście możemy również opuścić ją poniżej poziomu blatu, czyli schować ją całkowicie. Tak jest. Jest drugie pokrętło z boku, które znowu pozwala nam na pochylanie tarczy. Teraz ustawię maksymalny wychył. Jest teraz dziewięćdziesiąt stopni. I tutaj Można, ja sobie pożyczę od drugiej maszyny, nikt nie widzi, można używać pokrętła takie wykonane z tworzywa albo pokrętła aluminiowe, które mają również te zegary. W tym momencie ten zegar mam ustawiony do, do pilarki formatowej, znaczy do wysokości, przepraszam, do wysokości, a tutaj pochylanie możemy wykonać tą drugą tarczą, sorry, <laughs> drugim kółkiem. Tutaj jest taka blokada, którą luzujemy przed pochylaniem i zaczynamy pochylać. Skala jest bardzo duża, więc bez problemu jesteśmy w stanie poniżej jednego stopnia ustawić, bo jest tutaj ta podziałka bardzo, bardzo duża. Mamy ograniczniki przy kącie dziewięćdziesiąt i kącie czterdzieści pięć stopni, więc żaden problem, żeby to ustawiać naprawdę bardzo, bardzo dokładnie. Oczywiście tutaj od razu dodam do tych ograniczników jedną informację, że co jakiś czas wiadomo, że musimy tą maszynę konserwować i pył, który się gromadzi na tych zderzakach, na tych ogranicznikach krańcowych, może powodować po jakimś czasie, że nie będzie się chciała, nie będzie się chciał agregat położyć do czterdziestu pięciu stopni. Wtedy warto spojrzeć właśnie na te ograniczniki, bo najprawdopodobniej pył, który się tam gromadzi, uklepujecie, ubijacie, przez co tracicie maksymalny, maksymalne położenie tej tarczy. Czyli w tym momencie mamy to ustawione na czterdzieści pięć stopni. Blokuję tutaj ten dokręcany element i wszystko. Możemy zaczynać naszą pracę. Dobrze, na razie może jeszcze tą osłonę sobie założę. Osłona tutaj do tych tarcz trzysta piętnaście bez problemu jest zakładana na klin. Ja tutaj widzicie, dorobiłem sobie na szybko jakiś element usztywniający ten kawałek węża, żeby można było tutaj przechodzić. Zrobimy później jeszcze coś zupełnie innego, ale to będzie inny film. No i bierzemy się za cięcie. No to może z prawej strony, z prawej strony tarczy cięcie równoległe, prawda? Tutaj maksymalna szerokość cięcia i skala, którą mamy, jest w tej opcji do ośmiuset milimetrów.
I w, w sumie no, nastawianie tego to jest banalnie proste, bo tutaj jest rolka. I jak widzicie, przesuwanie tej przykładnicy to jest znowu przesuwanie jednym palcem. Tak to wszystko luźno chodzi. W tym momencie przykładnica równoległa jest położona poziomo, po to, aby można było wejść nią właśnie na przykład pod pochyloną tarczę, a przy cięciu wyższych elementów przykładnicę luzujemy i, i stawiamy do pionu. Przesuwamy, blokujemy i znowu przykładnica równoległa śmiga jak należy. Oczywiście również do rozcinania, na przykład kiedy formatujemy jakieś elementy i chcemy dociskać do tej przykładnicy, również pracujemy wtedy w tej konfiguracji, gdzie przykładnica jest wystawiona, element rozcinany, ma gdzie odpaść, bo przykładnica nam nie przeszkadza. Sama przykładnica równoległa jeździ tutaj na tym takim wielkim wałku e, stalowym i blokada jest tylko w tym miejscu tutaj na końcu. Mówię, tutaj to wszystko chodzi naprawdę bardzo lekko i nie wymaga tutaj się żadnej siły przy tej operacji. Przy samym blacie, jak już jesteśmy, to widzimy tutaj, blat jest wykonany z żeliwa maszynowego, czyli tutaj o, to musi być bardzo płaskie i sztywne i tak jest zrobione. Tutaj następnie natomiast ta przedłużenie tego blatu to już jest wykonane ze stali grubościennej i na dole mamy takie dwa wielkie kątowniki, które mocują to wszystko razem i spinają, żeby było to po prostu równoległe. Musi być to wszystko przecież płaskie i równe. Jeśli chodzi o prawą stronę, tak, przepraszam, lewą stronę od tarczy, czyli stół formatowy. Już powiedziałem, że mamy tutaj dwumetrowy stół i pierwszą rzeczą, którą też myślałem, że będę miał na przykład z tym problem, że, że ten stół będzie dla mnie trochę za krótki, ponieważ rozcinając na przykład jakieś długie deski, tutaj mam, nie wiem, dechy trzy i pół metra, no to już takich stołów, prawda, nie ma nawet w produkcji, więc trzeba sobie jakoś radzić inaczej. I pokażę Wam, pokażę Wam też tą metodę, jak na takim stole dwumetrowym zbrzegować, bardzo dokładnie zbrzegować deskę na przykład trzy i pół metra, bo jest taka możliwość. A to dzięki, tutaj mamy Rowek teowy, czyli wprowadzamy element, który będzie się przesuwał po rowku teowym. Na blat kładziemy na przykład płytę, sklejkę, coś co jest równe i długie. I wtedy mamy automatycznie wydłużoną tą idealną, ten idealny, równoległy ruch właśnie do tarczy. Oczywiście wtedy obniżamy sobie grubość cięcia o ten dodatkowy blat, który założyliśmy do maszyny, ale możemy wtedy pracować nawet na krótszym blacie, formatować bardzo długie elementy. Sam blat, sam blat, przepraszam, sam stół formatowy, tutaj oczywiście aluminium użebrowane, to jest tak zwany ten plaster miodu, czyli sposób użebrowania, który powoduje, że ten element no, kluczowy w tej maszynie również się nie wygina, nie skręca, jest bardzo sztywny. Jeśli chodzi o sam system przesuwania, tutaj również spód tego stołu formatowego, również aluminium, również użebrowane, ale żeby przedłużyć żywotność samego tego systemu jezdnego, tutaj mamy wciśnięte takie dwie listwy stalowe. One są wciśnięte w profil aluminiowy i tylko tutaj jest złapane, zobaczcie, tą jedną śrubką na końcu. Oczywiście dlatego, że stal inaczej pracuje, alumina, aluminium inaczej, w innych temperaturach i w tych jaskółczych ogonach praktycznie ta stal może sobie tylko się rozszerzać w jednej płaszczyźnie. Czyli tutaj są dwie te listwy stalowe, tutaj z drugiej strony również i po tym jeżdżą już kulki, czyli łożyska kulowe, które są zamocowane tutaj pod spodem stołu formatowego w koszyczkach z tworzywa. I to jest w sumie też jedno z miejsc, na które trzeba zwracać uwagę przy konserwacji maszyny, czyli co jakiś czas te stalowe listwy, te łożyska trzeba po prostu przetrzeć. Szmatka, yy, benzyna ekstrakcyjna i po prostu zbieramy ten, yy, ten kurz, ten pył, który się tam na pewno będzie gromadził. Dobrze, stół formatowy, już Wam powiedziałem o nim. Stół wysięgnika, czyli rozcinamy płyty. Oczywiście musimy również mieć podparcie stabilne do elementów, które mają jakieś większe gabaryty. No i wtedy ten stół zdecydowanie nam się do tego nada. Yy, możemy go przesuwać, możemy go zdejmować. To nie jest jakaś wielka, e, wielka filozofia. Możemy sobie wtedy docinać również nie płyty, deski, możemy w poprzek ciąć materiał w tym miejscu.
Sama przykładnica to jest przykładnica sto trzydzieści, czyli to jest w wyposażeniu standardowym sto trzydzieści milimetrów cięcia z lewej strony tarczy. Oczywiście zderzaki to jest standardowe wyposażenie, zderzak, który czytelna skala, ustawiamy, blokujemy i docinamy materiał. To jest docinanie pod kątem prostym. A co z docinami, docinaniem pod innymi kątami? Blokujemy, znaczy blokujemy, przepraszam, luzujemy, luzujemy i możemy to ustawić do właśnie pracy pod różnymi kątami. I teraz w tym momencie mam ustawione do pracy w wersji, gdzie ustawiam sobie kąt dowolnie od zera do czterdziestu pięciu stopni, ale również tutaj ten pin, który widzicie, można obrócić to i wtedy będzie ustawianie za pomocą tych bolcy tutaj ustalających co pięć stopni i dwadzieścia bodajże dwa i pół, dwadzieścia dwa i pół, tak jest. To są te stopnie, które już są predefiniowane przez producenta. Nie będzie wymagało to ustawiania z Waszej strony i będzie na sto procent pewność tego ustawienia. I tutaj mamy możliwość rozcinania zero czterdzieści pięć, a kiedy przykładnicę zluzujemy, przekręcamy ją w tą stronę, tutaj na drugą część tego stołu, przy którym stoję, i wtedy obracamy ją w drugą stronę, czyli wtedy mamy od zera do minus czterdziestu pięciu stopni. Dobrze, to jest, to jest, to jest. Mówiłem o tarczy, to jeszcze dodam, że e, mówiłem również o drewnie litym, że rozcinałem, no ale oczywiście pilarka formatowa to również rozcinanie materiałów drewno, drewnopochodnych, płyt laminowanych i tutaj jak najbardziej się to nada, ponieważ jest tutaj również w tym miejscu miejsce na osiemdziesięciomilimetrową tarczę podcinacza. Wtedy musimy jedynie zmienić, zmniejszyć średnicę tarczy głównej na dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Oczywiście więcej zębów, inne, u, inny skos tych zębów i możemy rozcinać śmiało właśnie laminaty, płyty, które musi być idealnie ta krawędź uzyskana po rozcięciu.
Tutaj właśnie, jak już mówię o podcinaczu, w tym miejscu mamy możliwość regulacji podcinacza, prawo, lewo, góra, dół. Ustawiamy, ja pracuję na, akurat na podcinaczu trapezowym, więc chwilę trzeba się pobawić, aby go ustawić, a później cieszyć się możemy tym cięciem bez wyrwań. Ten stół tutaj tego ramienia bez problemu również możemy zdjąć. Wtedy ten element podporowy przyklejamy tutaj do maszyny i mamy maszynę, słuchajcie, która będzie miała ile tutaj w bok? sto trzydzieści, sto czterdzieści centymetrów, więc się minimalizuje to, to miejsce pracy tej maszyny. Również można do niej dodać koła, dyszel i możemy tą maszyną, słuchajcie, przestawiać dowolnie w warsztacie, czyli dodajemy ten system jezdny do niej. W tym momencie mam podłączoną rurę, to jest pięćdziesiątka, czy pięćdziesiątka, czy sześćdziesiątka. Na dole mamy sto dwadzieścia i w takim systemie najlepiej pracować, gdzie jednak dodajemy ten, to zbieranie pyłu z góry. A poza tym, jeśli no, pracujemy na odciągu wydajnym, to nie ma problemu z, ze zbieraniem pyłu. Co tu Wam jeszcze powiedzieć? Co tak właśnie patrzę? Proszę bardzo, właśnie. Patrzę od razu na stolik, ponieważ ten element to nie jest już wyposażenie standardowe, czyli po dokręceniu tej szyny w tym miejscu, na wyjściu z pilarki, ja mam wszystkie stoliki czterdzieści milimetrów, ale są jeszcze czterysta, przepraszam, czterdzieści centymetrów, są jeszcze osiemdziesiąt centymetrów i wtedy ten materiał nam po prostu nie spada ciągle ze stołu. To warto dołożyć do tego zestawu. I mam tutaj jeszcze jeden element, który przedłuża mi możliwość... Dobrze wkładam? Źle. Tak. Przedłuża możliwość formatowania czy przesuwania tego zderzaka. No, wtedy mamy już dwieście dziesięć, około, około dwieście dziesięć milimetrów możemy sobie tutaj zderzak ustawić z tej strony.
To jest kolejna rzecz, którą można dodać tutaj do tej maszyny. Ale to nie koniec. Już patrzę właśnie tutaj. Element bardzo potrzebny. Jest to taka blokada materiału w czasie rozcinania. Kiedy brzeguję deski, wtedy pracuję właśnie z, z tym dociskiem w tym miejscu. I jeszcze, słuchajcie, coś można dodać. Można dodać docisk mimośrodowy, który mocuje się tutaj w tym rowku teowym. To również widzieliście nieraz u mnie w pracy. Już patrzę, gdzie go mam. O właśnie. Czyli wprowadzamy, nie wiem, czy jest teraz ustawiony, jest. Docisk mimośrodowy na przykład przy docinaniu jakichś grubych elementów pod kątem. Coś jest problematyczne, lepiej naprawdę poświęcić trochę czasu, założyć ten docisk, docisnąć materiał porządnie i wtedy pracujemy bezpiecznie. Jeszcze są, słuchajcie, elementy, które jesteście w stanie założyć tutaj, w drugiej części stołu. Jest to na przykład taki stolik. Może już nie będę go mocował, ale jest to stolik, który mocujecie z tej strony po to, aby założyć drugą przykładnicę poprzeczną. Patrzę, gdzie mam kolejną. Tutaj. Przykładnica poprzeczna, ta druga, tylna, ona jest doskonała, dlatego że pozwala nam w bardzo szybki i łatwy sposób ustawiać kąt. Już ją włożę, nie będę się tłukł. No właśnie. Ona pozwala na bardzo szybkie ustawianie kąta od czterdziestu pięciu stopni do minus czterdziestu pięciu stopni, więc zdecydowanie to miejsce pracy, wtedy jeśli dołożycie sobie ten stolik stalowy, coś takiego, plus ta przykładnica, to macie praktycznie drugie miejsce do pracy Mówię, zdecydowanie szybsze niż to miejsce z przodu. Tam możecie robić tylko na przykład kąt prosty, a tutaj operować kątami plus i minus. Jest jeszcze jedna opcja tej maszyny, o której trzeba pamiętać, ponieważ ta opcja jest dostępna tylko przed zamówieniem. Można zamiast tarcz pilarskich stosować frezy do widlic do grubości bodajże dziewiętnaście przecinek pięć milimetra. Wtedy będziecie mogli wykonywać widlice właśnie w, używając widlic, dokonywać frezowania materiału, czyli wykonujecie wręgi, rowki, wszelkie e, głębokie frezowania właśnie rozcinając materiał e, na, na stole formatowym. Maszyna wykonana w Austrii, to już wiecie, hammery są tam produkowane, czyli macie zapewnione certyfikaty C, G S, e, czyli maszyna zapewnia Wam po prostu zdrową i bezpieczną pracę. To wszystko chyba na dzisiaj. Mam nadzieję, że opowiedziałem o tej maszynie w sposób przystępny i ciekawy. Do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcinku. Cześć!